Jeśli latami tkwisz w bólach, napięciach, dyskomforcie w swojej kobiecej miednicy, to może być tak, że kompletnie odetniesz się od czucia. Zamrozisz ten obszar albo wpadniesz w dysocjację, żeby w ogóle być odciętą od ciała. I potem kobiety przychodzą na warsztaty i ja pytam, jak się masz? Jak się masz w swojej kobiecej miednicy, w swojej kobiecości? I odpowiedź jest dobrze albo źle. A ja pytam, a co to jest tak dla ciebie dobrze? Gdzie coś? Opisz swoimi słowami. I kobieta nie potrafi powiedzieć, albo najwyżej jest nie boli dzisiaj. Dlaczego? Bo nikt ją nie pytał nigdy, jak się czuje, jak się ma. Mogła siebie czuć tylko wtedy, kiedy bolało i nie bolało. A jak jest odcięta, to prawie nie czuje nic.